Była się pani Kamino? Nie, asystowałem Benitezowi przy operacji prostaty. Prostata. więc idź. Ona dziś wychodzi. Zrobisz coś dla mnie? Pewnie znów każesz mi kłamać. Powiedz pani Kamino, że nie mogę przyjść, bo mam ostry dyżur. Dwadzieścia ciężarnych będzie zaraz rodzić. Zresztą wymyśl, co chcesz. Coś cię łączy z tą panią? Ależ z Jakby Jak by ci to powiedzieć? Wiesz, że jestem przystojny i babki nam nie lecą. Głuptas. Zrobić to dla mnie? Pani Kamino wypytywała o ciebie. Chciała wiedzieć, czy masz narzeczoną. Co jej powiedziałeś? Że masz? Chyba chodzisz z Klaudią na poważnie. Nawet bardzo poważnie. Naprawdę? José Antonio Antonio. martwi się tym procesem o spadek. Skąd wie? Powiedziałem mu. To dobry adwokat. Jest bardziej na bieżąco niż ja w tych sprawach. On ma być moim adwokatem? Nie zgadzam się. Ja tylko pytałem go o radę. Więc po co to przeszedł? Jest osobiście zainteresowany tą sprawą i nie chce, żeby Lucrecia odebrała ci spadek. Tobie i twojemu dziecku. Przeszkadza ci, że z nim rozmawiałem? Nie chcesz, żeby przychodził? Odczuwam na jego widok dziwny smutek. On też cierpi. Przecież wiesz. Oboje będziemy cierpieć z powodu przeszłości, której nie można zapomnieć. I błędów, za które żadne z Was nie ponosi żadnej odpowiedzialności. Wiem, że to bardzo smutne. Dlatego najlepiej, żebyście zapomnieli o sobie. Ty? tutaj? Nie zaprosi mnie pani do swojej nowej rezydencji? Czego chcesz? Przerwałaś mi w ważnym momencie. Masz na myśli... Twój romans z morderczynią? Jestem coraz bliżej odzyskania tego, co twoje. José Antonio nie wiedział, jak to zrobić, ale ja... Chcesz pożenić się z Lucrecją? To jedyny sposób, żeby odebrać jej mistral. Nie kłam Medina. Jesteś zdrajcą. Przysięgam, że nie kocham Lucrecji. Ona jest tylko dla mnie... szczeblem dotarcia do ciebie. A to nie jest zdrada? Podmieniłeś taśmy, żeby chronić zbrodniarkę, która wymordowała całą moją rodzinę. Może powiesz, że to nie ty zmieniłeś taśmy. Zdradziłeś mnie, Medina. I dałeś się jej uwieść. Nigdy cię nie zdradziłem. Uwierz mu, proszę. Musiałem dać jej kasety. To było częścią umowy, która zobowiązuje ją do wyjścia za mnie po odzyskaniu majątku. Tak, tak, znam na pamięć twój absurdalny plan. To tylko pretekst, żeby mnie oszukać. Przysięgam ci, że się mylisz. Więc dlaczego zamieniłeś kasety? Dlaczego zrobiłeś to, pokryjomu nic mi nie mówiąc? No co liczyłeś? Że jestem taka głupia i niczego nie zauważę? Nie mogłem ci nic powiedzieć, bo byś się nie zgodziła. Musiałem to zrobić pokryjomu. Kłamiesz jak z nocy. Nigdy cię nie okłamałem. Uwierz mi, proszę. Wkrótce otrzymasz Mistral na własność. Odbiorę Lucrecy wszystko. To będzie Twoja zemsta. Jeśli chcesz, żebym ci uwierzyła, porzuć ten plan. Odejdź od Lucrecji i nie spotykaj się z nią więcej. Skąd ta wizyta? Ty i ja nie mamy o czym mówić. To prawda. Nie przyszedłem do ciebie, tylko do twojego konkubenta. Nie ma go. O której wróci? Nie wiem. Widzę, że twoje życie uległo wielkiej zmianie. Jesteś nie do poznania, Lukresjo. Dostałaś za swoje. To samo można powiedzieć o tobie. O ile wiem, wyrzucili cię i z firmy, i z domu. Jesteś biednym adwokaciną jak dawniej. Ale na szczęście nie musiałem się nikomu sprzedawać. Zdaje się, że świadczysz Medynie usługi seksualne. Nie próbuj mnie uderzyć i uprzeć swojego konkubenta, że wpadnę później. Najwyższy czas. Jesteś wstrętny, Sebastianie. Przez ciebie nie pojechałam na plażę. Zwariowałaś? Mamy mnóstwo pracy. Co robimy? Najpierw proszę włożyć to. Służbnik strój do pracy. Wybacz, ale ja się nie przebiorę za służącą. Ani ja. Pracujecie u mnie i dostajecie pieniądze za pracę, więc proszę to włożyć. Nienawidzę fartuszków. Nie, nie, Chcę mieć profesjonalną firmę. Musimy przestrzegać zasad higieny. Kompletnie ci odbiło. Dlaczego ty i Makarena tego nie nosicie? Benito, jutro kupi dla nas fartuchy. Przestanę się złościć. Przecież mówię, że takie są wymogi higieny. To prawda. Jak pracowałem w restauracji pięciogwiazdkowego hotelu w stolicy Paragwaju, to musieliśmy nosić nawet rękawiczki. Takie były zasady. Nie odzywaj się. Jest tu gdzieś lustro? Ale ja wyglądam. Nie dzwoniłem, bo miałem straszny dzień w klinice. Jak poszło? Bardzo źle. Sędzia uznał, że istnieją powody do zakwestionowania testamentu. Będzie rozprawa. A co na no to mój ojciec? Bardziej się tym przejął niż ja. Zdaje się, że ten sędzia i adwokat są przekupni. I teraz rozumiem, skąd ten wyrok. Spotkanie z represją musiało być nieprzyjemne. Przydziła z nas, groziła nam. Jak mogłam kiedyś myśleć, że jest dobra? Zawsze mnie nienawidziła. Od samego początku. Dobrze, że zdawałeś sobie z tego sprawę. Idę pogadać z tatą. Nie odchodź. To nie jest dobry moment, żeby opuszczać Lukresję. Jesteśmy tak blisko celu. Powiedziałam, że nie interesuje mnie, Mistral. Jeśli chcesz mi udowodnić swoją lojalność, odejdź od Lukresji. A jak nie chcesz. To się wynoś i nie wracaj więcej. Szkoda, że mi nie ufasz. I chcesz wszystko zaprzepaścić. Ale dobrze, tak właśnie zrobię. W zamian za to chcę, żebyśmy byli razem. Chcę, żebyśmy byli razem. Wbudzę w tobie aż taką od Tu. Jak wszyscy mężczyźni. Todos los no tengo nada. Nie mam nic przeciwko tobie. Jestem pewien, to że zaakceptujesz mnie. Gdy tylko odbiorę Lukresia, wszystko Lukresii, zniszczę ją i upokorzę. Zemsta przywróci ci radość tym, życia i ochotę na miłość. El deseo de amar otra vez. A wtedy ja będę wszystkim.